Dzień dobry. Dziś temat króciutki. Rzucanie słów na wiatr. Było to moje doświadczenie sprzed kilkudziesięciu lat, gdy jeden ze znajomych obiecał mi, że coś zrobi dla mnie. Minął termin, a on się nie odezwał. Gdy minęło kilka dni, miałam okazję spotkać go, a on wtedy odpowiedział: tak sobie kłapnąłem dziobem, a nie można? Nie, nie można, bo dajesz świadectwo o sobie, braku wewnętrznej harmonii, myśli, słów i czynów. A to nie jest prawidłowe. Dziękuję za uwagę. To byłoby na tyle do refleksji na dzisiaj.